I pytanie, co jest tym sukcesem? Czy zdobycie medalu? Czy to jest sukces? Takiego typowego rasowego mistrza to po prostu się poznaje i wyczuwa na kilometr. Jest to sport, w którym budowa jest bardzo istotna. Umiejętność sprzedania się na scenie w cudzysłowiu. Powinieneś się potrafić zaprezentować w taki sposób, żeby to urzekło. Jeżeli mówimy o sukcesie, to chodzi tu o sędziów, bo to oni decydują. Charakter, no całe to przygotowanie sceniczne, to jaką masz y, aurę, no to, to też wszystko się przyczynia do tego, jaki jesteś tam, jak stoisz. Myślę, że każdy jeden czynnik, nawet najdrobniejszy, jak składa się na tą całość, to on ma znaczenie. Dzisiaj wtorek, czyli w moim dniu treningowym będą to bareczki i delikatnie brzuch. Zapraszam Was na trening. W zasadzie to nie ma rutyny, bo to się wszystko zmienia w zależności od tego, jak wyglądam w danym momencie i co potrzebuję zrobić. Co prawda, jeżeli chodzi o plan treningowy, to on się na przestrzeni czasu właśnie w okresie przygotowania zmienia dosyć mocno. Początkowo oczywiście trenowałam na większych obciążeniach, teraz już organizm po prostu jest słabszy, jest większe zmęczenie, dlatego automatycznie się w niego wsłuchuję i schodzę trochę z obciążeń, dokładam na to konto ilości powtórzeń. Trzeba umiejętnie rozwijać sylwetkę, pracować ewentualnie nad słabymi punktami, ale harmonijnie właśnie i umiejętnie pod daną kategorię rozwijać muskulaturę, no, w taki holistyczny sposób. Zaczynając swoją no, przygodę na początku, bo podchodziłam do tego bardziej tak może no, nieprofesjonalnie, nie jakoś tam śmiertelnie poważnie, ale mi się to podobało, podobał mi się wygląd takich fitnessek, więc stąd to się gdzieś tam po prostu wzięło. Każde przygotowania są inne. I teraz jak sobie tak ocenię z perspektywy czasu, to no w sumie pierwszy gdzieś tam mój start się zaczął w dwa tysiące piętnastym roku. Pod koniec dwa tysiące czternastego roku zaczęłam przygotowania do tego startu, to były Mistrzostwa Polski w kwietniu. Ale miałam już podkładkę, bo w sumie mój staż treningowy to jest mniej więcej dwadzieścia lat. Połowa mojego życia. Ja tu się właśnie zdradziłam, ile mam lat. <laughs> Ale mm, Opcja profesjonalna to jest dla mnie świeże doświadczenie. No, zdaję sobie z tego sprawę, że poziom będzie wysoki, w związku z tym ja też muszę temu poziomowi sprostać. Pracuję sama nad sobą, nie korzystam z niczyjej pomocy, jeżeli chodzi o trenera, więc wszystko kompletnie, kompleksowo, od początku do końca jest wykonane przeze mnie. E, trening, dieta, e, kwestia stroju, kwestia makijażu, kwestia fryzury, no praktycznie wszystko robię sama. E, pozowanie też trenuję sama. A moja wiedza wynika z doświadczenia przede wszystkim, ale też z początków właśnie moich startów. E, kiedy pierwszy trener był to Marcin Jabłoński, e, nauczył mnie takiego wstępnego pozowania. Później to dopracowywałam sama, oglądając inne zawodniczki, oglądając swoje starty. To oczywiście wskazówki trenera kadry Bogdana Szczotki, też bardzo cenne. Ja jestem też taka twórcza, nie tylko jak chodzi o stroje. Moja koncepcja stojaka, proszę bardzo, na uchwyty. Wykonanie kolegi i Szymona oczywiście. Dużo tutaj wkładamy swojej pracy, nie korzystamy z usług zewnętrznych, no chyba że musimy, ale w większości sobie radzimy sami, także jesteśmy bardzo zdolni, twórczy i kochamy to miejsce, dlatego właśnie robimy takie rzeczy i stąd jest właśnie tutaj taki klimat i energia.
You cut me loose and set me free.
Jest w ciężkim dla mnie momencie.
Asystent. You make me win in every way.
Tak. O, super, wciągnąłeś.
You showed me how to spread my wings.
<laughs> Tak. No, będziemy zakładać na przykład urządzenie takie specjalne na mnie i myślę, że on tutaj wykaże się swoimi umiejętnościami doskonale.
You make me win every way. You showed me how to spread my wings.
No, tak jakieś cztery albo pięć godzinek.
Yes, I'm the winner, yeah. 'Cause I'm the winner, yeah.
Teraz tym trzeba jeść. Posiłek, na który czekam z wielką radością i utęsknieniem każdego dnia od wielu miesięcy, to są pancake'i. Jeszcze do momentu, kiedy nie poznałam tego produktu z Fitness Authority, to robiłam je sama, miałam swoją recepturę. Raz, że przede wszystkim mam gotowca, ale fajnej jakości. Nie trzeba wiele zachodu, bo po prostu no, w zależności od tego, ile potrzebujesz produktu, to wrzucasz miarkę czy dwie na odpowiednią ilość wody, mieszasz. Ja tylko po prostu uszlachetniam sobie smak cynamonem i dodaję trochę białka, żeby podbić zawartość białka w tym posiłku. Patelnia, omlecik wylewamy, boróweczki do tego, które są po prostu niezastąpione i chyba najlepiej się sprawdzają. Zresztą dzisiaj będziesz jadł, to sam zobaczysz. Także to jest posiłek, <laughs> który, no nie wiem, po prostu tyle miesięcy i ciągle się nim zajadam. O, to mi się rozlało serduszko, ale to nic. Wszyscy mi zawsze zazdroszczą tym, o, tych omletów na siłowni.
Cut me loose and set me free. You make me win every way. You showed me how to spread my
Leonek, co tu gryziesz?
Winner of the day. Yes, I'm the winner, yeah.
Leonek! O dwudziestej trzeciej chodzę spać i staram się tego pilnować. Jak przegapię ten moment, to już później to już nie jest to. Generalnie mogę wstać wcześniej i nic się nie dzieje, tylko o dwudziestej trzeciej mniej więcej do pierwszej w nocy to się najlepiej wysypiam. I staram się tego właśnie przestrzegać. Bo wstać mogę o trzeciej nad ranem i będzie okej. Świat się nie zawali. Ja jestem prosta w obsłudze. Jak coś mi smakuje, to mogę to jeść przez dłuższy czas i nieustannie. Mniej więcej czterdzieści gram czystych węglowodanów, białko, oczywiście pozyskane z mięsa z dzika, z chudego mięsa, pomidorki, dziesięć gram oleju lnianego, jest robiony przez moją przyjaciółkę, przyprawy, pieprz, sól i to wszystko gotowe, zdrowe.
You cut me loose and set me free. You make me win
Zawody, do których się szykuję, jest to bardzo obszerna impreza sportowa, która będzie miała miejsce już czternastego października w Hiszpanii, w Madrycie. Na tym festiwalu będzie również rozgrywana kategoria zawodowa Elite Pro, czyli tej opcji, do której ja się zdecydowałam przejść, rezygnując już ze startów amatorskich, podpisując odpowiednie formularze, zdecydowałam się już tylko i wyłącznie na starty w opcji profesjonalnej. Jeżeli chodzi o Elite Pro, to mogłam się już wcześniej zdecydować na te starty, ponieważ tytuły międzynarodowe uprawniały mnie do takiego przejścia właśnie na tą opcję zawodową. Natomiast ja jeszcze chyba ciągle miałam niedosyt tych startów amatorskich, no i Mazurek Dąbrowskiego gdzieś tam mi chodził ciągle po głowie. Na wyjątkowość tych przygotowań też się złożyły inne czynniki, niekoniecznie takie pozytywne, bo jest to jakby taka swojego rodzaju terapia, myślę, dla mnie, ponieważ niedawno dotknęła mnie taka osobista tragedia w postaci śmierci mamy. Jest to jakby taki zwrotny punkt w moim życiu, ale jednocześnie nie chciałam też rezygnować z podjętych zamiarów na początku roku. Z drugiej strony wahałam się, czy dam radę pogodzić tą nową sytuację z całą resztą, czy się wystarczająco będę mogła skupić na tym przedsięwzięciu. Jednak teraz z perspektywy czasu mogę ocenić, że chyba to był najlepszy prezent, jaki mogłam sobie zrobić, bo zadbałam o siebie pod każdym względem, nie tylko fizycznym, ale właśnie mentalnym. Mało tego, pomimo całej tej sytuacji jestem otoczona taką opieką właśnie tych osób z zewnątrz. Pomimo tego, że jest to chyba najtrudniejszy okres w moim życiu, to całe to przygotowanie po prostu mi idzie jakoś jak po maśle, jakby ktoś lub coś nade mną czuwał. Jaki by nie był wynik tych moich przygotowań, to tak naprawdę dla mnie najważniejszy jest ten proces. Właśnie to, że w danym momencie życia, takiej, a nie innej sytuacji potrafiłam wszystko synchronizować i doprowadzić do końca. I to jest właśnie dla mnie największy sukces tych przygotowań.